Słowa Ewangelii według świętego Łukasza. Jezus wziął ze sobą Piotra, Jana i Jakuba i wyszedł na górę, aby się modlić. Gdy się modlił, wygląd jego twarzy się odmienił, a jego odzienie stało się lśniąco białe. A oto dwóch mężów rozmawiało z nim. Byli to Mojżesz i Eliasz. Ukazali się oni w chwale i mówili o jego odejściu, którego miał dopełnić w Jeruzalem. Tymczasem Piotr i towarzysze snem byli zmożeni. Gdy się ocknęli, ujrzeli jego chwałę i obydwu mężów stojących przy nim. Gdy oni się z nim rozstawali, Piotr rzekł do Jezusa: Mistrzu, dobrze, że tu jesteśmy. Postawimy trzy namioty. Jeden dla Ciebie, jeden dla Mojżesza i jeden dla Eliasza. Nie wiedział bowiem, co mówi. Gdy jeszcze to mówił, pojawił się obłok i osłonił ich. Zlękli się, gdy weszli w obłok. A z obłoku odezwał się głos: To jest Syn mój, wybrany, Jego słuchajcie. W chwili, gdy odezwał się ten głos, okazało się, że Jezus jest sam. A oni zachowali milczenie i w owym czasie nikomu nic nie opowiedzieli o tym, co zobaczyli. Na górze Tabor, wobec Chrystusa jaśniejącego chwałą, apostołowie zostali oślepieni chwałą i wręcz odurzeni radością. Oblicze Chrystusa przemienionego zaspokoiło ich pragnienia, napełniło szczęściem. To była niezwykła chwila. Jezus ukazał im jakby rąbek swojej boskości i do tego jeszcze Mojżesz i Eliasz. Co za przeżycie! Tymczasem trzeba będzie wrócić na równinę i do trudów codziennego życia. Trzeba będzie znów, czasem w ciemności wręcz, po omacku, podjąć drogę krzyża, podążając za Jezusem. W życiu chrześcijanina góra Tabor to taki punkt krytyczny. Chodzi o to, by nie zdezerterować, by nie zwątpić w drodze powrotnej, by nie zwątpić w chwilach doświadczeń, nie zdradzić w chwilach próby. Dobrze jest być przy Chrystusie, gdy wszyscy wokół wołają Hosanna, kiedy wołają chwała Królowi. Ale prawdziwą sztuką życia jest trwać na krzyżu obok Chrystusa nawet wtedy, gdy Jego oblicze jest mało pociągające, gdy Jego słowa są trudne i wymagające, a wszyscy wokół drwią.
Trwać nie tylko wtedy, gdy jawi się w chwale, ale i wówczas, gdy mówi nadstaw drugi policzek, gdy mówi miłujcie waszych nieprzyjaciół, gdy mówi módlcie się za tych, którzy was prześladują. Moi drodzy, wierzyć prawdziwie to przyznać się do Chrystusa nie tylko na górze Tabor, ale również lub przede wszystkim przyznać się do Chrystusa w ogrodzie Getsemani i na Kalwarii, pod krzyżem.